Cześć, dzień dobry, cześć i czołem. Nie pytajcie, skąd się wziąłem. Cześć, słuchajcie, dzisiaj film taki, właściwie i tak go chciałem nagrać, widzicie pewnie po tytule. Choć już widzę, że ktoś do mnie idzie, bo chcę też wywołać wilka z lasu. Szykuję się powoli do tego, co wspominałem na którymś filmie, słuchajcie, czyli jakiegoś takiego serii takich filmów o ciekawych kawiarniach w Polsce. I apel do Was, do widzów, do kawiarni, jeśli macie ciekawą kawiarnię, jeśli znacie ciekawą kawiarnię, jeśli znacie właściciela ciekawej kawiarni, od razu mówię, to nie ma być na zasadach materiałów sponsorowanych. Ja chcę tę kawiarnię odwiedzić, porozmawiać z ludźmi, pasjonatami tej kawy, z ludźmi, którzy tę kawiarnię prowadzą. I chodzi tu zarówno o dobrą kawę przede wszystkim, ale i o, zaraz Wam pokażę, bo pierwszy z brzegu artykuł sobie wymyśliłem, i o ciekawy design kawiarni. No ale kawa musi być dobra, to jest klucz, bo jak sama nazwa wskazuje, słuchajcie, kawa w kawiarni to jest podstawa. Tu stoi taki ekspres, nie wiem, czy go będę robił, zobaczymy, bo chcę Wam też coś powiedzieć, bo w sumie kanał o ekspresach, ale no zobaczcie przykład, będzie mi łatwiej Wam pokazać, o co chodzi i jak to się robiło. O, to ja jakiś wpisałem ciekawe kawiarnie w Polsce chyba w wyszukiwarkę, wyskoczył mi z Woga, nie wiem, <laughs> poprawcie mnie, Wog chyba. Jakiś tam artykuł, nie wiem, czy on jest sponsorowany, czy nie. Tak jak mówię, zaznaczam wyraźnie, ja nie chcę tego, czekajcie, przesunę się tu. Ja nie chcę, żeby to były materiały sponsorowane, więc od razu będę odrzucał z automatu kawiarnie, które mi powiedzą, że ja nie mogę wypowiedzieć swojego zdania na ten temat. Jeśli się decydujecie, wpadam do Was, rozmawiamy, piję kawę, oceniam ją pewnie już później. Chodzi mi też po głowie, bo mi pisaliście, że chcę się zrobić kawowym książulem, pozdrawiam. Jest to też jakiś plan, słuchajcie, tylko no takie wpadanie na kawę jest dosyć krótkie, bo to wiecie, dwa łyki, trzy łyki, trzy rodzaje kawy, może jakieś przekąski przy okazji, bo to też jest ważne, no ja też lubię coś słodkiego zjeść do kawy, kawy nie słodzę, jak wiecie. Jest tych pomysłów trochę, po to nagrywam ten film. On jest też dzisiaj nie o ekspresach z tego względu, że ja się zaraz właściwie zbieram z firmy i jutro lecimy na Discordowy meeting kawożłopów, pierwszy, który mamy w weekend, od piątku do niedzieli. Ale o tym też już wspominałem, więc spójrzmy na to, co tu, tak, co mamy w artykule jakimś przykładowym, zaraz wejdziemy w jakiś inny. Najlepsze kawiarnie w Polsce, które serwują dobrą kawę, zachwycają designem. To jest, tak jak mówię, źródło Vogue, data jest 17 kwietnia, mamy dzisiaj 4 lipca, czyli w miarę świeży artykuł. Pisaliście mi też o jakiejś książce o kawiarniach w Polsce. Chodzi o to, żeby to było coś ciekawego. Po pierwsze, bardzo dobra kawa, ale to też nie może być, wiecie, bo dobrej kawy można się czasem tak, czasem nie napić też w sieciówkach, to ja nie mówię, że nie. No tam jest według mnie w kawiarniach sieciowych problem z powtarzalnością tej kawy. Ja mam takie zdanie, to jest moje prywatne zdanie. Wszystko, co mówię na filmach, to jest moje prywatne zdanie. Wiecie o tym doskonale.
Po raz drugi najlepsze miejsca z kawą w Polsce prezentują autorzy przewodnika Coffee Spots Polska. O, mam jakąś książkę, kurna, czy tam jakiś przewodnik, który mogę sobie poczytać. I to może jest kierunek, ale chciałbym też poznać wasze opinie. Zaznaczam, chciałbym zacząć od Warszawy. Ja jakieś tam typy mam, ale nie będę wam ich zdradzał. Chciałbym zacząć od Warszawy, bo chcę zobaczyć, jak to się obejrzy, wiecie, no bo tournée po Polsce, kawiarniane, to wiadomo, jest czas. A! Tutaj stoi gościu, czeka na swoją kolej i tych gościów stoi troszeczkę. To jest czas, to są kilometry, to są hotele, to są paliwo, które mamy przecież dzisiaj 6,44, jak tam u was w ogóle benzyna? Ja dzisiaj 6,64 widziałem. Ostatnio się śmiałem, bo tankowałem z półtora tygodnia temu 6,66. Przypadek. <laughs> Także słuchajcie, dzisiaj gadany, gadany vlogas. Vlogas. No, pogadanka. Zobaczmy, co tu piszą. Tu muszę kręcić myszką, gościu. W drugiej edycji przewodnika Coffee Spots Polska autorzy opisali blisko 300 kawiarni z całej Polski. Wraz z przewodnikiem premierem będą miały specjalnie wypalone na tą okoliczność kawy, czyli to jest Hype. Kojarzę palarnię Hype. Nie piłem ich kawy, ale kojarzę. No i co dalej? Co dalej? Dobra, przejdźmy do rzeczy, bo tu mamy dalej Polskę poniosła trzecia fala kawy. Aeropress, Flat White, Nitro. No tak, to są metody parzenia. O tym też planuję film, ale muszę się najpierw wyposażyć w sprzęty. Pierwszy przewodnik opublikowaliśmy 6 lat temu. Przez ten czas kawowy krajobraz Polski bardzo się zmienił. Tak, to biznes kawowy w Polsce się zmienia bardzo dynamicznie. Zmianą jest też to, że obecnie kawiarnie speciality nie są już wyłącznie domeną pasjonatów czy hobbystów, którzy porzucili korporacje, by podążać za pasją. Właśnie takie kawiarnie, speciality, nie speciality. Speciality to jest z jednego rodzaju ziaren bodajże od jednego producenta. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, tak jak mówię, ja nigdy, nigdy nie byłem jakimś szpecem od kawy wielkim. Od parzenia jej może tak, trochę, ale nie od samych ziaren. Co tam dalej? Coraz częściej kawiarnie speciality są łączone z innym konceptem, piekarnią, cukiernią. Tak. Plus pewnie zaraz dojdziemy, gdzie taką samą wagę przywiązuje się do wypieków, jak do podawanej do nich kawy. To chyba jedna z najważniejszych zmian, poszerzenie na rynku kawy speciality. Nie jest już on tak hermetyczny, przenika się z innymi sektorami gastronomii, jest bardziej przystępny dla gości. No tak, to były swego czasu kawiarnie takie stricte kawa, kawa, kawa. Tak jak zresztą jest napisane, to jest trochę stereotyp. Ludzie rzucali korporacje dla różnych biznesów, dla różnych konceptów, nie tylko kawowych. Znam parę takich przykładów. Jeszcze jak pracowałem w gastronomii, to miałem parę takich przykładów. W sensie w gastronomii naprawiałem ekspresy, miałem parę przykładów takich miejsc fajnych. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Gofry belgijskie w Warszawie. Lecimy dalej, bo tutaj dużo tekstu. Ja nie chcę Wam też czytać to, co możecie sobie zobaczyć. Ja link do tego artykułu oczywiście wrzucam w opis.
W drugiej edycji przewodnika autorzy zaprezentowali 300 kawiarni z całej Polski. Opisom i zaznaczę też, że ja to znalazłem na Google. To nie jest tak, że czy ja mam coś wspólnego z tym przewodnikiem, chociaż jeśli możemy pojeździć po tych kawiarniach, coś wspólnie zrobić, to ja jestem zawsze otwarty na propozycje. Tak naprawdę jesteśmy prawie przed 20 tysiącami subów, brakuje coś koło 400, jestem zaskoczony mile bardzo. Myślałem, że ekspresy do kawy, kawa nie będzie się aż tak dobrze przyjmować u nas na polskim YouTubie, a działa to fajnie. Publikacja zawiera rekomendacje miłośników kawy i gastronomii oraz mini wywiady i eseje. No właśnie, to jest właściwie ten przewodnik, o którym tu jest mowa, to ja chcę coś takiego zrobić na YouTubie. Może nie 300 kawiarni, bo to jest lekka przesada, ale... A może, wiecie, zobaczymy, zobaczymy. To jest pomysł. Ten pomysł chcę wcielić w realizację. Mamy początek lipca. Dobrze by było ten pomysł wcielać w realizację teraz, jak jest ciepło, bo i desery są na topie, lody są na topie. Ja nie powiem, żebym słodyczy nie lubił, bo lubię, bo lubię. Cukier przy moim nadpobudzeniu to <laughs> jest już w ogóle połączenie. No to jakieś przykłady. To też nie reklama, słuchajcie, czytamy artykuł, tak? Muas Coffee, kawa i ceramika. Ciekawe połączenie. To są właśnie takie fajne, słuchajcie, zaskakujące połączenia. Kawa i ceramika. Dobra kawa będzie smakować jeszcze bardziej podana w wyjątkowej ceramice. Tak, to jest ważne. Słuchajcie, jak oglądam na przykład Anita W. czy Kesha, jak jeździł, vlog Kesha, podróżnicze kanały, ja bardzo dużo subskrybuję podróżniczych kanałów, czy vlog Kesha, który jeździł po Ameryce. Anita W. pamiętam, że jak przyjechała chyba w zeszłym roku do Polski, to oni się zachwycali, że w Polsce praktycznie wszędzie, w kawiarniach, kawa jest podawana w ceramice, w filiżankach, nie w papierze, nie w tekturce. To jednak robi robotę, trzyma wam ciepło, no inaczej się pije. Wiecie, jak jest, nie wiem, teraz chyba w McDonaldzie, ja nie jestem klientem McDonalda, dają wam papierową słomkę do szejka. No powiedzcie, że nie czuć tego drewna, tego papieru, czuć. Lecimy dalej. Tu mamy kawa i ceramika. Tu mamy Przywiśle dla miłośników architektury. Świetny przykład wykorzystania istniejącej architektury, adaptacji dawnego budynku do nowej funkcji. Toruńskie Przywiśle urządzono w dawnym pawilonie należącym do lokalnego MZK. Jest taka knajpa, ona nie jest stricte kawiarnią, koło mnie, na Powiślu, tam gdzie mieszkam w Warszawie, PKP Powiśle. To jest stary budynek dworca, taki okrąglaczek. Jak wiecie, no nie wrzucę wam teraz zdjęcia, nie będę też tutaj latał po tym internecie. Tam też jest kawa, tam jest piwo, tam są jakieś lunche. Fajne są takie adaptacje starych budynków. Jest chyba w Okrąglaków we Wrocławiu bodajże. Etno Cafe kawiarnia. Z Etno się kiedyś znałem, coś tam im naprawialiśmy, ale to jeszcze nie będąc serwisem tu. Fajne. Oto cafe bar, kawa, gramofon i winyle. Oto cafe bar dowodzi, że nie ma znaczenia duża przestrzeń, ale ciekawy, spójny pomysł na wykorzystanie jej. Kawiarnia działa w niewielkim lokalu przy Świętego Antoniego w Śródmieściu Wrocławia. No mamy jakiś przykład. Słuchajcie, mi teraz przywodzi na przykład, nie powiem wam jaka to jest ulica, przy placu Przy placu Unii Lubelskiej, albo mogę mylić. To jest chyba Mokotowska. Nie pamiętam, tam jest lokal taki chyba to w Warszawie. Najmniejsza kawiarnia świata. Ten lokal ma 2 metry kwadratowe i on jest tam już długi czas. To też jest ciekawe do pokazania, więc będę ten apel powtarzał tutaj jeszcze ze 2-3 razy w trakcie całego filmu. Jeśli znacie właściciela, jeśli jesteś właścicielem ciekawej kawiarni, odezwij się do mnie. Kontakty masz w opisie filmu, tylko ja od razu mówię, mail, ewentualnie, najlepiej mail, słuchajcie, bo ja jestem już człowiek starej daty, dla mnie te Instagramy, messengery, to mi ginie. Mailem. Mailem w tytule, nie wiem, nawiązanie do filmu o kawiarniach, to wystarczy. Lećmy dalej, przecież przejdźmy ten artykuł po kawałku. Może coś w Warszawie trafimy w tym artykule. Noho kawowy sen. Noho to miejsce dla poszukujących ukojenia i spokoju przy filiżance ulubionej kawy. Drewniane meble, surowe tkaniny, rośliny. Fajnie. O, to może być Warszawa. Turnus na Wolskiej. Kawa od rana do wieczora. To jednocześnie kawiarnia speciality, galeria, sklep oraz miejsce kulturalnych wydarzeń. Twórcy turnusu na Wolskiej dowodzą, że na pyszną i dobrze przyrządzoną kawę jest wszędzie miejsce, nie tylko w specjalistycznych kawiarniach. Rano można na tak, ale to czy to jest Warszawa, Turnus na Wolskiej? No jest Wolska w Warszawie, ale... A, jest adres, Warszawa, Wolska. Muszę się wybrać, bo czemu nie? Ja rzadko jestem klientem kawiarni, słuchajcie, bo tu siedzę pół dnia, a właściwie 2/3. Potem jadę do domu, kawę piję najczęściej w domu, zdarza się, a umówmy się, kawa w Polsce jest bardzo droga na tle tego, jak zarabiamy, bo byłem na jakichś dwóch kapucinach. Ostatni raz chyba w zeszłym roku jeszcze, jak było ciepło. Nie powiem wam, w którejś sieciowie. Po prostu zachciało nam się kawy. No to za dwie kawy ponad 5 dych zapłaciłem, to jest grubo. Już nie pamiętam, czy one były jakieś dziwnione z dodatkami. Chyba coś takiego, no ale to jest gruba cena, ponad 5 dych za dwie kawy. No ale tak jest, jak jest, no. Co poradzimy. Cafe Louis. Tak możemy długo. Louis to czworonożny gospodarz kawiarni i pupil właścicielek, które porzuciły rodzinne Podlasie, a na miejscu do życia wybrały Gdańsk. O, mamy Gdańsk. No widzicie, rozrzut jest duży. Ja chcę zacząć, tak jak mówiłem, od Warszawy, ale to nie znaczy, żebyście nie pisali z innych miast, bo to powstanie z tego jakaś tam baza. No i tyle. Gdańsk. Co tam dalej? Ja cały czas próbuję po OBS-ie, słuchajcie, kręcić. A to muszę kręcić na drugim monitorze, którego... A, nowego nie widzicie. Tu już jakaś reklama. Była miejska po sąsiedzku. Narutowicza Lublin. No mamy przegląd. Widzicie, to są ciekawe koncepty i ja bym chciał w ten temat wejść. Czy w formie przewodnika, czy w formie luźnych rozmów. Najpierw muszę mieć jakieś 2-3 kawiarnie, najlepiej z Warszawy albo okolic, które się zgodzą na coś takiego. No pamiętajcie, musicie mieć dobrą kawę, bo ja nie będę kolorował, nie będę wchodził w współpracę sponsorowane. To ma być szczerze. Na ten kanał działa szczerze od samego początku. Ja to zawsze mówiłem, że jeśli będą Chętni do płatnych współprac, to opinia zawsze musi być moja. Dlatego uważam, że takich współprac z punktu widzenia producentów ekspresów może nie być. Zresztą ja nie robię tego, słuchajcie, dla współprac. Nie mówię też i mnie. Czyli reasumując dzisiejszy film, ma być tak. Zgłaszajcie się, czy zgłaszajcie kawiarnie, które znacie, czy zgłaszajcie się, jeśli znacie właścicieli, to dajcie im znać o tym filmie, niech sobie obejrzą. Jeśli jesteście właścicielem kawiarni, skontaktujcie się ze mną. Ja też, nawet jeśli wy mi wrzucicie, słuchaj, tu jest fajna kawiarnia, no to przecież kontakt do kawiarni to nie problem, czy telefon, czy mail, czy podjechać. Damy radę. Chciałbym to spróbować zrobić, bo jak o tym wspomniałem na którymś z ostatnich filmów, to pomysł wam się podobał. No kawa jest chyba, to jest wielki biznes, słuchajcie, to jest, kurczę, no prawie wszyscy piją kawę. Ja wiem, że są tacy, co nie piją, ale to jest mniejszość. Tyle, słuchajcie, nie będę dłubał w tym ekspresie. Dzisiaj taki luźny film, ja mam głowę zupełnie gdzie indziej, bo organizacja tego zlotu, także przypominam, wsparcie kanału, zakładka na YouTubie, tam najwyższy poziom wsparcia 25 zł całe miesięcznie. To jest po pierwsze, dziękuję, po drugie, dostęp do serwera Discord. Ekipa z tego oto serwera, 14 lub 15 osób. Spotykamy się już jutro, a dla was to już się widzimy, bo tak, bo ja generalnie ginę w czasie. Widzimy się od piątku, a jest sobota. Pewnie tu coś wiedzie, jak nie materiał wideo, to wrzucimy wam jakieś fajne zdjęcie, jak było. No i na pewno w poniedziałek na live'ie, o ile się odbędzie, <laughs> słuchajcie, bo wracamy w niedzielę. Coś tam opowiem. Zobaczymy. To wiecie, to trzeba brać pod uwagę, że nie każdy chce być pokazywany, nie każdy chce się pokazywać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno wam opowiem, bez szczegółów. Tyle, moi mili. Odzywajcie się, piszcie, czy w komentarzu, czy napiszcie mi maila. Będę wdzięczny, bo zaczynamy od Warszawy, ale generalnie cała Polska stoi otworem, bo czemu nie? Tyle. Przypominam o kawkach. Jak zawsze na koniec. Czerwona 60% arabika, 40% robusta, zielona 85% arabika, 15% robusta, mocna dzida 90% robusta, 10% arabika. Przypominam o grupie na Facebooku, link macie w opisie. Liczę na wasze wsparcie w sprawie, w temacie tego filmu. Liczę na odzew, piszcie maile, piszcie komentarze, nawet nazwy kawiarni. Linków nie możecie wrzucać jak w komentarze, więc tego nie róbcie. Nazwa kawiarni, ulica, miasto. Będziemy działać. Mam nadzieję, że coś się uda jeszcze w tym roku z tego stworzyć w okresie wakacyjnym. Trzymajcie się ciepło. My jesteśmy właśnie w środku imprezy integracyjnej Discordowej, także pozdrawiamy Was z okolic Warszawy, wszyscy. No i tyle. Dajcie subskrypcję, żeby nie przegapić, jak już ta seria powstanie. Dajcie lajka, zostawcie ślad po sobie, komentarz. Pozdrawiam Was z tymi trzema pysznymi kawami. Napiszcie maila kawa@coffeedoctor.pl, dostaniecie informację, jak je zamówić. I tyle. Miłej soboty Państwu życzę. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.